Cześć, z tej strony autor Projektu pięćdziesiąt. Witam Cię serdecznie w moim podcaście o nazwie Zimna Głowa. To będzie jeden odcinek, a być może dwu- lub trzyczęściowy. Zobaczymy, obserwuj mnie, lajkuj i bądź na bieżąco. Bo dzisiaj przygotowałem dla Ciebie nieco mniej afirmacji, a więcej konkretnej treści. Obiecuję jednak, że będzie ciekawie i wartościowo. Zapraszam do słuchania. Władza zaczyna się w głowie. Prawdziwa władza to świadomość, panowanie nad własnymi emocjami i decyzjami, nad własnym życiem. Zacznijmy od tego, co najważniejsze, władza zaczyna się w głowie. Nie w pieniądzach, nie w stanowiskach, nie w autorytecie, który ktoś ci dał. Prawdziwa władza to świadomość, panowanie nad własnymi emocjami i decyzjami, nad własnym życiem. To zdolność do tego, by nie być figurą w cudzym scenariuszu, by nie pozwolić innym sterować twoją energią. Widzisz, większość ludzi myśli, że władza to agresja, że trzeba kogoś pokonać, zdominować. To błąd. Władza to subtelność, to umiejętność poruszania się w świecie, w którym większość działa pod wpływem strachu, ambicji i ego, a nie logiki. Pierwsza rzecz, której musisz się nauczyć, to obserwacja. Ludzie zdradzają swoje intencje nawet wtedy, gdy mówią jedno, a robią drugie. Musisz patrzeć uważnie, słuchać, nie oceniać, tylko zbierać informacje. Im więcej wiesz, tym mniej możesz być zaskoczony. Kto zna innych, ten kontroluje sytuację, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się chaotyczne. Musisz się nauczyć obserwować. Ludzie zdradzają swoje intencje nawet wtedy, gdy mówią jedno, a robią drugie. Musisz patrzeć uważnie, słuchać, nie oceniać, tylko zbierać informacje. Im więcej wiesz, tym mniej możesz być zaskoczony. Musisz patrzeć uważnie, słuchać, nie oceniać, tylko zbierać informacje. Zamiast myśleć, zauważaj. Zamiast myśleć, zauważaj. Następny krok to zrozumienie, że twoje działania mają znaczenie tylko wtedy, gdy ludzie je interpretują na twoją korzyść. Dlatego pozory są ważne. Nie chodzi o to, żeby kłamać, oszukiwać, ale żeby twoje ruchy były takie, że każdy widzi w tobie siłę i spokój, nawet jeśli w środku czujesz strach i swędzi ciebie dracha na majtkach. Ludzie podążają za pewnością. Jeśli wyglądasz na pewnego siebie, nawet gdy nie wiesz dokładnie, co się stanie, inni cię posłuchają. Dlatego pozory są ważne. Nie chodzi o to, żeby kłamać, oszukiwać, ale żeby twoje ruchy były takie, że każdy widzi w tobie siłę i spokój, nawet jeśli w środku czujesz strach i swędzi ciebie dracha na majtkach. Ludzie podążają za pewnością.
Nie możesz pozwolić, żeby emocje tobą rządziły. Gniew, zazdrość, wkurwienie – to wszystko działa przeciwko tobie, jeśli nie masz nad tym kontroli. Ale kontrola nie oznacza tłumienia. To umiejętność działania mimo emocji. Władza wymaga dystansu. Ludzie, którzy tracą zimną krew, zawsze kończą jako pionki. Nie możesz pozwolić, żeby emocje tobą rządziły. Kontrola nie oznacza tłumienia. To umiejętność działania pomimo emocji. Władza wymaga dystansu. Ludzie, którzy tracą zimną krew, zawsze kończą jako pionki. Czas jest kolejnym narzędziem, którego większość ludzi nie rozumie. Wszystko ma swój moment, nie wszystko wymaga natychmiastowej reakcji. Nie wszystko trzeba kontrolować. Czekaj, obserwuj, patrz, jak sytuacja dojrzewa. Kto potrafi wyczuć moment, zyskuje przewagę. Wielu ludzi działa w pośpiechu, bo boi się stracić okazję. Wszystko ma swój moment, nie wszystko wymaga natychmiastowej reakcji. Czekaj, obserwuj, patrz, jak sytuacja dojrzewa. Kto potrafi wyczuć moment, zyskuje przewagę. Wielu ludzi działa w pośpiechu, bo boi się stracić okazję. Czekam, obserwuję i uderzam w idealnym momencie. Czekam, obserwuję i uderzam w idealnym momencie. Każdy ruch, każda decyzja, każdy gest ma znaczenie. Ludzie czują energię, nawet jeśli nie słyszą słów. Kiedy jesteś zdecydowany i spokojny, nawet w chaosie, inni to odczuwają i podążają za tobą. Jeśli jesteś chaotyczny i reagujesz impulsywnie, ludzie się wycofują. Energia decyduje o tym, kto prowadzi, a kto podąża. Kiedy jesteś zdecydowany i spokojny, nawet w chaosie, inni to odczuwają i podążają za tobą. Jeśli jesteś chaotyczny i reagujesz impulsywnie, ludzie się wycofują. Energia decyduje o tym, kto prowadzi, a kto podąża. Nie pokazuj wszystkiego i nie mów wszystkiego. Ludzie nie potrzebują znać twoich planów ani słabości. Cisza i subtelność są większą siłą niż słowa. Powtarzaj za mną w ciszy lub na głos. Nie pokazuj wszystkiego i nie mów wszystkiego. Ludzie nie potrzebują znać twoich planów ani słabości. Nie pokazuj wszystkiego i nie mów wszystkiego. Ludzie nie potrzebują znać twoich planów ani słabości. Moje ulubione. Jednym z najważniejszych narzędzi władzy jest koncentracja. Nie możesz rozpraszać swojej energii na wszystko naraz. Musisz wiedzieć, gdzie celujesz i nie pozwolić, żeby drobiazgi cię odciągały. Skupienie daje impet, impet daje siłę, a siła daje przewagę. Rozproszenie zabija skuteczność. Ludzie, którzy próbują robić wszystko naraz, kończą zmęczeni i bez efektów.
Jeszcze raz, kochany, jednym z najważniejszych narzędzi władzy jest koncentracja. Nie możesz rozpraszać swojej energii na wszystko naraz. Musisz wiedzieć, gdzie celujesz i nie pozwolić, żeby drobiazgi cię odciągały. Skupienie daje impet, impet daje siłę, a siła daje przewagę. Rozproszenie zabija skuteczność. Ludzie, którzy próbują robić wszystko naraz, kończą zmęczeni i bez efektów. Jeszcze raz, kochany, nie możesz rozpraszać swojej energii na wszystko naraz. Musisz wiedzieć, gdzie celujesz i nie pozwolić, żeby drobiazgi cię odciągały. Rozproszenie zabija skuteczność. Ludzie, którzy próbują robić wszystko naraz, kończą zmęczeni i bez efektów.